Czy szukaliście kiedyś fajnego czteroosobowego stolika, na przykład na jakiś wyjazd outdoorowy? Witamy na kanale Military Szop, a dzisiaj przedstawimy Wam stolik z naszego sklepu. Przechodzimy teraz do unboxingu naszego stolika. Pokażemy, jak wygląda opakowanie. Takie eleganckie opakowanie. Tutaj można przeczytać dużo rzeczy, dużo informacji tutaj jest ciekawych, ale myślę, że o wiele ciekawsza jest zawartość tego pudła. O, proszę bardzo, od razu nam się ściągnęło z folii. To, to na plus dla producenta. I mamy oto nasz stolik. Już od razu możemy zauważyć, takie bardzo eleganckie tutaj jest, taki wzór. To jest taki babciny stolik trochę. Taki, wiecie, jak są ceraty w takich starych domach, to, to jest takie coś, nie? Bardzo fajne. I tutaj mamy oczywiście rączkę, bo ten stolik, widzowie, można tak przenieść. Normalnie, o, ja tak, o, ja wam pokażę. Tak można go przenieść. Bardzo fajny feature to jest w tym stoliku, ja uważam, bo to jest taka walizka. Ale przejdźmy teraz do otworzenia naszego stolika, czy tam otwarcia. I tutaj możemy zauważyć, o, proszę bardzo, mamy tutaj, tu jest chyba instrukcja obsługi, jak mi się wydaje. Tak, tu jest manual, więc tutaj mam instrukcję obsługi. Jesteśmy w Polsce, instrukcji obsługi nie potrzebujemy, no ale w środku mamy także takie eleganckie krzesełka. Postaram się je wyciągnąć, nie psując folii. Tutaj mamy takie eleganckie krzesełka. Są bardzo, bardzo podobne. Nie wiem, czemu to jest na odwrót założone. Co tutaj ktoś się pomylił chyba. No to tak chyba nie powinno być, tak mi się wydaje, widzowie. Dobrze. Więc mamy takie super krzesełka. Tak wygląda nasz cały zestaw. Przechodzimy teraz do rozłożenia naszego stolika. Pokażemy, jaki jest stolik. Tutaj mamy takie dwa ładne zabezpieczenia, aby się nam nie otwierał. I możemy go otworzyć. Mamy cztery krzesełka. Ja nie zauważyłem w poprzednim, w poprzednim fragmencie, ja odwrotnie otworzyłem to krzesełko, a to będzie tak. Więc e, można sobie w dwie strony otworzyć te krzesełka. Rozłóżmy je, połóżmy, zobaczmy, jak one wyglądają. Podobne można zakupić, ale pojedyncze u nas w sklepie także. Więc oczywiście military shop kropka p l. A teraz otwieramy nasz stolik i tutaj trzeba tak jakby zahaczyć rozpory, żeby, żeby te nóżki się trzymały. Rozkładamy. Bardzo, bardzo lekki jest ten stolik. I oczywiście nie można zapomnieć o tym, że tutaj z jednej, jak i z drugiej strony jest takie zabezpieczenie, żeby się on nie składał. Jak widzimy, jest on bardzo niski, ale oczywiście można go podnieść, więc od razu, od razu go podniesiemy.
Ok, więc myślę, że to jest jego maksymalna wysokość. Tutaj chyba już więcej się nie da podnieść. Niestety nie. Więc tak prezentuje się nasz stolik po rozłożeniu go. Przejdźmy teraz do testu ergonomii naszego stolika. Możemy zauważyć, że ma on trochę powierzchni. No i oczywiście mają się tu zmieścić cztery osoby. Ja jestem jedną osobą, taką przeciętnego wzrostu, przeciętnego rozmiaru, więc możecie sobie wyobrazić, jak będzie wyglądało, jeżeli tu będą siedzieć cztery osoby. Sądzę, że jeżeli to by były osoby takie mojej wielkości i nie zabierałyby za dużo miejsca, to myślę, że tutaj spokojnie cztery osoby są w stanie się zmieścić bez, bez niczego. Myślę, że jeżeli dodać by tutaj zastaw, jakieś talerze, kubki, zrobiłoby się tu ciasno, ale nadal myślę, że cztery osoby by tutaj się spokojnie zmieściły, nie jakieś duże osoby. Stoimy już przy naszym stoliku. Sprawdzimy teraz, jakie tutaj krańce są na naszym stoliku i jak ogólnie wygląda konstrukcja. No jak możemy tutaj zauważyć, no krawędzie nie są ostre, więc myślę, że tutaj e, nikt sobie krzywdy na nich nie zrobi. Tutaj też te zakończenia, tu by można było powiedzieć, że to, to jest takie troszkę sus, że tak powiem, takie ostre dosyć, ale no palca sobie, palca sobie nie przetniemy tym. Możemy przejść do konstrukcji. Można tutaj zauważyć, że tutaj stolik jakby trzyma się na takich przekątnych, tak to nazwijmy. No i on na, no, nawet solidnie się trzyma. No ja tutaj nie mam nic do zarzucenia. Mamy także niżej, możemy zobaczyć tutaj takie uchwyty, takie uszczelki jakby, żeby nie było widać, że tutaj o właśnie jest takie zgięcie, możemy zauważyć, no bo wiadomo, tego lepiej nie pokazywać. No i wiadomo, stabilność i te sprawy. No i oczywiście gumowe nóżki, żeby to się nie kiwotało. I myślę, że z takich fajniejszych feature'ów to jest wszystko. Mamy oczywiście także tutaj krzesełko, ja na nim cały czas siedzę. Bardzo eleganckie krzesełko. Tutaj o, nawet widać, ładnie się trawa przylepia. Są oczywiście gumowe nakładki, można je złożyć. O, jedną zgubiłem. No i oczywiście tutaj takie materiałowe siedzenie. Dosyć wytrzymałe, ja swoje ważę, więc myślę, że dosyć solidne, jeżeli chodzi o taką cenę. Nakładka się znalazła, jak widać są wszystkie cztery. Wreszcie też jest. I ja po prostu jestem tak ciężki, że jak siadłem, to to się aż wbiło w ziemię i normalnie ta nakładka została w ziemi. Teraz widzowie pokażę wam, jak jednym pstryknięciem palca złożyć stolik. Widzimy, że nasz stolik został już złożony jednym pstryknięciem palca, ale wiadomo, to jest ciężka sztuka, tylko ja umiem tak zrobić. Będzie wam ciężko nauczyć się takiej sztuki. Więc nasz stolik jest już złożony i jest bardzo elegancki, jeżeli chodzi o transport. Nie zabiera dużo miejsca. Jest dosyć lekki jak na aluminiowy stolik. Jeżeli chcecie zakupić ten oto super stolik, zapraszamy na nasz sklep military shop kropka p l, gdzie znajdziecie nasz stolik w sekcji wyposażenie kempingowe.
Do zobaczenia w następnym filmie.